Dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Farminga dziewiętnaście, jeszcze nie dwadzieścia dwa, bo te dwadzieścia dwa to jeszcze troszeczkę jest premiery, po prostu dni do premiery. A ja się was, z wami się witam się tutaj przy starcie, czyli już wchodzimy na sejfa i wam pokażę, co robiłem, gdy tak naprawdę tak poza kamerą, nie? Tak poza nagrywkami. To tutaj już sobie możecie zauważyć, że ceny na rynku stoją tak jak widać. Czyli można powiedzieć, że dość ciekawie. Bo tutaj na przykład mamy soję za tysiąc siedemset prawie. I tutaj jęczmień bardzo ładnie stoi. Dlatego teraz poczekajcie, ja sobie tutaj przyspieszę lekko czas. Oczywiście tamto nie, ale czas sobie przyspieszę delikatnie do trzydziestu i zobaczymy, jak tutaj czy ceny się, się tutaj pozmieniają. Widać, że się tutaj zmieniają. E, tutaj jest za siedemset, na to będę patrzył. siedemset dziewięć. Tutaj idzie w górę czy w dół? Nie wiadomo właśnie. Tu idzie w górę. Tu idzie w górę. Tu idzie w górę. Ładnie mogę zarobić dzisiaj w tym odcinku, widzę. Bardzo ładnie. Tu idzie w górę. E, Słonecznik mnie nie interesuje. Soja idzie w górę. Gdzie co? Nie wiem, czy na to teraz patrzeć, czy nie patrzeć na to. Tu idzie ładnie w górę. Ładnie. No zobaczymy. Za chwilę na to też zwrócę uwagę. A tutaj jak pracownik z tymi ziemniakami sobie jakoś radzi, także ja go uruchamiam ponownie i niech tutaj pracuje nadal. A jak ten tir? Ma miejsce, okej. Bo ja trochę tutaj tak grałem poza odcinkiem i zbierałem tak wszyst-, wszystkiego, także i tak jest plus, a nie minus. Tutaj sobie rozkładam kombajn i zaczynamy żniwa pszenicy i zwracamy to na rynek. Dobra, pszenica na razie nie będzie na sprzedaż, ale będę ją tutaj zbierał. Wie-, wiecie co ja wam powiem? Bo tutaj już spada, niedobrze, ale tu jest za tysiąc aż. tysiąc trzysta prawie, ładnie. Tam idzie w górę, tysiąc sześćset siedemdziesiąt, siedemdziesiąt za chwilę będzie. Tu idzie w górę. Coś tu jeszcze mogę bardzo ładnie dzisiaj zarobić. Chociaż nie mam tego tutaj jakoś tak błyskawicznie dużo, ale mogę zarobić bardzo ładnie. Czyli to kupna nowego pola dużo mi nie zabraknie. Zacznijmy tutaj żniwa, ale ja sobie oczywiście bym chciał, żeby Tą słomę mi tutaj produkowało, czyli wychodziła mi ta słoma. Bo też sprzedam tam z szopy, czy tam, nie wiem, z, z tej, z tego miejsca tam na, na słomę. Sprzedam z, ze stodoły chyba bardziej, sprzedam całą słomę do korytka, czyli no sprzedam po prostu na rynku i się tego pozbędę. Ale ceny tutaj skaczą, oh my god. tysiąc sześćset, ok. Tutaj będziemy mieli prawie tysiąc za owies, pięknie. Tutaj też tysiąc trzysta mamy. Y, tutaj mamy tysiąc za owies. sześćset, siedem, siedemset trzydzieści siedem mamy za jęczmień. Za soję mamy też ładną cenę. Wiecie co ja wam powiem? Mimo że to pójdzie i tak w górę, to ja tutaj się zatrzymię. Zatrzymnę się tutaj, bo to faktycznie jest bardzo ładna cena, a to jeszcze się może się pozmieniać. Możecie mi napisać w, w komentarzu, czy ja to dobrze zrobiłem, czy nie. Dobrze. Czyli ja tutaj teraz zatrudnię pracownika i ogarnę sobie tam pracownika z tymi ziemniaczkami. I ja już wtedy normalnie lecę sprzedawać wszystko, to co mam. Wszystko do zera chyba sprzedam, bo kaska ładna z tego będzie. Czyli tutaj teraz pracownik będzie ładnie zbierał, żniwa robił, pszenicy. Tutaj mu muszę podjechać teraz. Uruchom silnik. Podjeżdżamy mu na spokojnie tutaj. Może kolejny odcinek, a po tym odcinku już kupię to pole. Ale to trochę dużo tej kaski pójdzie. No ale no, no cóż, coś za coś, nie? Będą jeszcze większe zbiory, to większy zarobek będzie. Dobra, to niech się tutaj wszystko nie wyładuje. A ja, słuchajcie, tutaj zabieram John Deere'a, przyczepę i jedziemy od razu do skupów. Czyli najpierw zabiorę się tutaj za jęczmień, a może za owiec, za to co najwięcej tutaj idzie, czyli ja na razie zabiorę się za soję, bo soja jest najwięcej elewator zbożowy wschodni, elewator zbożowy wschodni, czyli aż tam. Damy radę. Ja sobie tylko oznaczę na mapie, czyli elewator wschodowy, zbożowy wschodni. Oznacz miejsce, oznaczamy miejsce i tam jedziemy sprzedać. Jeszcze raz sprawdzę.
soję. Mam to nawet tutaj oznaczone, że jest oznaczone. Także no ja z tym jadę i realizujemy ten plan, a później będę zerkał jeszcze do naszych pracowników, bo w tym kierunku mi tutaj ładnie mi pomogą. Przyspieszyć mi tutaj te zbiory, wszystkie prace, pracownicy tutaj zarobią i ja też będę miał z tego dobry dochód. Także no tutaj nie mówię się w ogóle obawiać, czy ja tutaj coś stracę, czy coś takiego, no wiecie o co chodzi? Owiec, rzepak, słonecznik, soja. Zabieramy. Będzie tego dość ładnie. Okej. Dobra, słuchajcie, to ja mogę tam pomalutku śmigać i ja się z wami będę się widział przy skupie. Ja na razie to, jak widzicie, to troszeczkę jeżdżenia będę miał, ale będzie z tego pieniądz. I sprzedajemy. Kaska ładnie wleci, ciekawe ile. dziesięć tysięcy, no proszę bardzo, prawie jedenaście. Ładnie, naprawdę ładnie. Ale jak tutaj, tutaj słuchajcie, jechałem, no to też zwróciłem uwagę na to, że będzie trzeba zatankować oraz będzie trzeba naprawić tutaj maszynę, ponieważ już jest trochę uszkodzona, a się boję, co się stanie, skoro tutaj będzie ponad, no nie ponad, tylko będzie po prostu do zera zniszczone. Czy to nie będzie mi tutaj działało, czy jak? Ale chyba też będzie inaczej tutaj chodził ciągnik, skoro ja go uszykuję, nie? Także no teraz, no cały czas będę sprzedawał jeszcze. Dobra, jestem, wróciłem, wróciłem w gospodarstwo. Teraz pytanie, co zabieramy kolejne? Bo soję już mam sprzedane. W rzepak. Stoi dobrze na tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt siedem. tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt siedem, czyli stoi dobrze na punkt na stacji kolejowej. Czyli punkt na stacji kolejowej, czyli tam stoi dobrze w rzepach, tak? Tak. Chociaż tu mamy i tak więcej. Ale nie, to jest słonecznik. Tu mamy rzepak, czyli tysiąc trzysta prawie. Tak, to przepatrzę, abym się nie pomylił. tysiąc. Tu mamy więcej. tysiąc trzysta dwanaście. Czyli tutaj jednak byśmy musieli się udać. Tu.
Dobrze? Tak. tysiąc trzysta dwanaście, czyli tam muszę się udać. Czyli zmiana znowu kierunku. I musimy śmigać w którym kierunku? Znowu tam, ale w dół. Okej. Ładuję rzepaczek. I let's go. Ale zanim jednak wyruszymy z tym rzepakiem, to na razie sobie to zostawiam, już tego sobie wysypywać nie będę. Przejdę się tutaj do pracownika, podjadę sobie normalnie tutaj kombajnem do silosu i niech się to tam opróżni. Potem też kombajn z ziemniakami czeka tam na opróżnienie. Czyli na razie tutaj się tym zajmę i od razu sobie to sprzedam. Mówię, nie sprzedam, ale to silosa sobie to opróżnię, ale i tak dużo pozbierał. osiem tysięcy sześćset. To tutaj jest osiem tysięcy sześćset, dobra, będę pamiętał. Zobaczymy, ile będzie za tamtym jeszcze koszeniem. Dobra, niech się opróżni. Muszę jeszcze, jeszcze sobie tak ładnie zaparkuję. Okej. Niech się opróżnia. A ja sobie tutaj temu jeszcze podjadę. Ty jeszcze ta przyczepy się zmieści na spokojnie, dlatego nie mówię się tutaj tak obawiać niczego, że będzie pełno. Ale tutaj też jest bardzo ładnie, bo słuchajcie, dzisiaj chyba bardzo duże pieniądze nawet zarobię. Dobra, niech się opróżni. Ten już jest opróżniony, osiem tysięcy sześćset tam było, tak? Najprawdopodobniej tak. Dobrze pamiętam. I ja tę teraz sobie go tam zapuścić z powrotem. Bo będzie trzeba pozbierać słomę. No troszeczkę roboty będę miał teraz, ale to będzie tylko na ten sam zarobek. I może w końcu to wypragnione pole w końcu będę miał. Bo naprawdę cena jest naprawdę duża. Okej. Dobra, pracuję. Ten pracuje. Ten pracuje. To ja też pracuję i ja tę opróżnić rzepak do, por do portu południowo-wschodniego. Czyli znowu troszeczkę mnie, mnie tutaj czeka teraz tak podróży. Ogólnie wam powiem, że tak, gdy teraz ten odcinek na-, na-, nagrywam, to kilka dni temu mu patrzałem, to już jest do zamówienia na Allegro na przykład, na rynku jest do zamówienia normalna płytka gra Farming Simulator dwadzieścia dwa i też jest edycja kolekcjonerska. A że ja zawsze jestem fanem Farminga Simulatora, to wam powiem, że nigdy nie miałem jeszcze edycji kolekcjonerskiej, dlatego do listopada to, to jeszcze jest dużo, czyli można powiedzieć, że lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, pięć miesięcy jest do tej gry jeszcze zanim ona wyjdzie, czyli na spokojnie uda mi się uzbierać na premierę tą, na premierę edycji kolekcjonerskiej, czyli trzysta pięćdziesiąt złotych, jak się, jak się nie mylę. No chyba cena się zmieni, dlatego nie chciałbym też tutaj wam mówić teraz, jak to tam będzie wyglądało, ale naprawdę ja się doczekać się tego nie mogę. A co z serią, czyli z Farming Simulatorem jedenaście czy tam trzynaście? Teraz nie wiem, jaka to jest. Chyba trzynastka, tak mi się wydaje. To słuchajcie, ona będzie się pojawiała się, ale rzadziej, bo fajnie jest też powrócić gdzieś do starszych czasów, ale rzadziej się będzie się pojawiało. I w ten oto sposób, słuchajcie, właśnie z wami porozmawiałem na dwa temaciki i dojechałem do skupu i będziemy sprzedawać sobie rzepak. Zobaczymy, ile tym razem teraz zarobię tutaj pieniędzy. Fajnie byłoby, ja, jak już bym w tym odcinku kupiłbym to nowe pole. Bym był z tego zadowolony. Może się uda. I nadal mnie czasami mnie przycina. Nie mam pojęcia, pojęcia czemu. No ale dobrze. I sprzedajemy rzepaczek. I teraz ile tego rzepaczka nam tutaj teraz wyjdzie? dziesięć tysięcy, no jedenaście tysięcy, no tyle samo. No nie ma się co ukrywać, tyle samo. Czyli zarobiliśmy dwadzieścia dwa tysiące. Nie robi to szału, ale do kupna nowego pola jesteśmy coraz bliżej. I stać mnie już prawie, prawie na nie. Bo brakuje trzydzieści, sześćdziesiąt tysięcy. Może coś tam się zabraknąć, kurka, no. No ale no upartego to się uda tutaj jeszcze tak nam to zrealizować. Coś tak czuję. Widzimy się na, na gospodarstwie. Ale dziwnie się na to patrzy. Tu coś było, tu coś było, a już jest po zero, nie? O M G, kurka. Fajnie się na to tak patrzy. Dobra, to tutaj będziemy mieli chyba piętnaście tysięcy, ale tamte ceny już mnie nie interesują. Czyli tutaj troszeczkę przyspieszę jeszcze czas, zobaczymy, czy to coś urośnie. Czyli przyspieszamy czas o trzydzieści. Na razie wyłączam tutaj akurat maszynkę, czyli traktorka i typu kombajna. Idę go opróżnić. I za chwilę sprawdzę, jak interes stoi z innymi tam surowcami. Dobra, tam było ile? osiem tysięcy sześćset, dwanaście tysięcy osiemset było. No nie jest źle. dwanaście tysięcy osiemset, jest dobrze. Okej. Opróżniamy sobie to, tylko jeszcze nie teraz. A, a jak stoi teraz wszystko na rynku? tysiąc. Widzicie? Jeszcze idzie w górę, niech idzie. A tutaj?
sześćset sześćdziesiąt trzy. Tutaj jest znowu więcej. Tam też mnie nie interesują. Teraz będę tylko patrzył na te trzy. To co mam. No ale jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze stop. To jeszcze nie jest to, co ja bym chciał. Okej, jesteśmy w takiej sytuacji, jak to teraz widać. I decyzja taka ostateczna będzie podjęta. Czyli już więcej nic tutaj raczej nie będę oczekiwał. Tylko sprzedam tam, gdzie jest najlepiej, czyli owies za tysiąc. Elewator zbożowy wschodni. Znowu tak, tam, gdzie ostatnio je-, jeździliśmy. Czyli teraz skala czasu na czas rzeczywisty i jedziemy to sprzedać. Dużo nie zostało, czyli tylko wystarczy, czy tylko teraz tylko chcieć. Pszenica, owies, startujemy. I sprzedajemy kolejny owies. I zarobek jaki będzie? Pewnie piękny będzie. piętnaście tysięcy. Prawie siedemnaście. Ładny zarobek był. Czyli mamy sto czterdzieści pięć tysięcy. No i jeszcze troszeczkę. A ile to pole w końcu tam kosztuje? Bo chciałbym to już naprawdę kupić to pole dziewiętnaście. sto siedemdziesiąt cztery. sto osiemdziesiąt cztery byśmy powie-, mogli powiedzieć. Czyli sto osiemdziesiąt cztery. No i jeszcze trochę brakuje. Kurka. Jeszcze się muszę trochę tak najeździć. Ale mm, wszystkie zboża, które mam, sprzedałem. I teraz jeszcze za kontrakt wy-, e, dostanę wynagrodzenie. Może się uda. Tam mi się już napełnia mi się przyczepa z jęczmieniem. Ale tutaj muszę jeszcze zrobić i opróżnić ten kombajn. I pewnie jeszcze pojadę do skupu to opróżnić tą przyczepę. Bo już tutaj pe-, pewnie będzie pełno. A jeszcze tak, e, góra dwa odcinki, a po trochę więcej grania poza odcinkiem. I kontrakcik też będzie wykonany. Dobra, ty tutaj dalej wykopuj te ziemniaczki, a ja jadę już na skup i jeszcze wam to pokażę. Na spokojnie. Czyli jedziemy do tego miejsca i będzie pozamiatane, słuchajcie, bo jestem coraz bliżej tego wszystkiego tutaj. Coraz bliżej finału tak naprawdę. I dużo nie potrzeba. Ach, sam daleka aż pojechałem. Się rozpędziłem. Dobra, opróżnij to. A tutaj jak? E, hamaka weź wyłącz. A tutaj dwadzieścia jeden ton mamy. I tutaj poje-, będziemy mieli siedemset trzydzieści osiem i kurde, szybka matematyka, bądź tu człowieku mądry. To raczej nie w moim przypadku. Bo ja potrzebuję, e, potrzebuję akurat kalkulator, no ale No upartego też by się dało, co nie? Dobra. Jedymy. O, ale to wy wymusiłem teraz, nie róbcie tak nigdy. A to tak w grze to jest inaczej, pamiętajcie o tym. Tutaj teraz spróbuję jemu jakoś tam stanąć, bo wiem, że on jakoś tutaj pojedzie i się będzie opróżniał. Przynajmniej, przynajmniej próbował. Może będzie dobrze. A ja, słuchajcie, jadę znowu naszym towarem, pięknie zapakowanym. Jadę znowu do skupu. Ale nie wiem, czy ten ciągnik już tak jedzie, pojedzie, ciężko. Będę musiał go tutaj chyba naprawić. Coś czuję. I chyba go nawet naprawię, jak wrócę z tego, z tej wycieczki, bo fajnie byłoby mieć go naprawione, nie? No. I to jeżdżamy pomalutku do skupu. I to będzie chwila prawdy, no ale chyba nie ma się tutaj co oszukiwać, bo jeszcze mi zabraknie, aby zainwestować w to pole. Chyba jeszcze będę musiał troszeczkę z tym poczekać. Fajnie było, byłoby jakby nie, no ale z tym chyba nic nie poradzę. Dobra, sprzedajemy to. Wątpię w to, że to się da zrobić. Raczej nie. Ale dużo nie brakuje. piętnaście tysięcy na tym zarobiłem. A ile jeszcze mam tutaj? trzy tysiące. Jakby ten, jen, ten, tą pszenicę jeszcze tak by sprzedać, co? To tak mamy dobrą cenę za siedemset. Port południowo-wschodni. Żeby już była ta kaska z tego. Wiecie co? Ja chyba to zrobię. Ale chyba najpierw uszykuję ten ciągnik. Dobra, widzimy się w, w warsztacie. Pojechałem już tutaj sobie do garażu. I teraz odczepię sobie specjalnie tą przyczepę. I podjadę sobie teraz tutaj traktorkiem. I zobaczymy, jaka cena mnie czeka. Ym, sprzedaj, napraw. dziesięć godzin pracy, wartość osiemdziesiąt dwa tysiące, wiek dziesięć dni jest ze mną. Na razie to, to ja go nie będę go tutaj sprzedawał, ale naprawimy go. Tanie pieniądze, naprawdę. Naprawimy go. Co będzie tutaj lepiej pracował mi. Dobra. Ładnie został naprawiony i można dalej działać. Teraz może będzie jeszcze lepiej tutaj ze mną współpracował. Ja mówię tak robić, słuchajcie, żeby nie uderzyć nigdzie nim tutaj. I może to się uda, że ja z nim nigdzie nie uderzę. Zobaczymy, tym razem będę uważał na te wszystkie maszyny.
To to co teraz? Teraz tylko jedziemy sprzedać pszenicę, bo jest duża ilość w magazynie. I do portu południowo-wschodniego za siedem stówek. Więc no, cena jest duża i może się uda tutaj coś zrobić. Dobra, temu muszę odjechać, bo widzę, że za chwilę będę mu przeszkadzał tym tirem. Już mu odjeżdżam, ale też spróbuję tak podjechać, żeby się tak minimalnie opróżnił i, i żeby jeszcze więcej tego wykopał. Jak? Zawsze coś, nie? Same jedynki. Tylko czwórka została. Jejku. Ale ciekawy numer. Dobrze, słuchajcie. Tak jak e, zwykle widzimy się przy skupie, bo po co wam mam pokazywać i nagrywać wam cały czas e, ten dojazd. A to się nic ciekawego nie wydarzy, a ja nic ciekawego do opowiadania nie mam. Także widzimy się przy skupie. Cała przyczepka ładnie do punktu kontrolnego i zobaczymy, czy będzie nas stać na nowe pole. To tylko przekonamy się za parę sekund. Wątpię. Jajko, fajnie by było, nie? Ale pomarzyć zawsze można pomarzyć. Jak na złość, nie? Jak na złość. <laughs> Jak na złość, kurka. Ile zabrakło? Tereny. Sto się... Patrzcie, grosze mi zabrakły. Grosze, nie? Grosze mi tutaj zabrakły. A ja bym coś jeszcze sprzedał, kurka. Ale to kusi już teraz. Chyba sprzedam jeszcze... To ja pojedę... No, sprzedam jeszcze tą pszenicę do końca. No, co się ten stówek, jeszcze raz z nimi tutaj przyjadę. Inwestujemy w nowe pole! Jej, w końcu! Tyle odcinków minęło. Widzimy się przy kupnie pola. I zobaczcie sobie na ten finał. Obli- obliczyłem, że powinienem za to dostać, dostać trzy tysiące dwieście dolarów, a zobaczymy, ile dostanę. Nie pomyliłem się. O pięćdziesiąt dolarów się pomyliłem, ale to nic. I nadeszła, słuchajcie, ta wielka chwila. W końcu wam się do, do tego się doczekałem. Naprawdę kupujemy. Kurde, ale nie mogę jeszcze tego potwierdzić. Mówię zapisać najpierw grę <laughs> i dopiero mogę teraz kupić, no. Bo ja bym popełnił w razie czego błąd, o to wiecie. Tak, kupujemy. Mamy pole numer dziewiętnaście, jest! W końcu mamy pole numer dziewiętnaście zainwestowane i kupione. Zostało nam niecałe dwa tysiące. No cóż. Słuchajcie.
W tym odcinku to będzie na tyle, bo chciałem bardzo kupić to pole i teraz jak widzicie to w kolejnym odcinku to już będzie większe, większe prace będą, także no będzie się działo. A kolejne pole to byśmy może kupili sobie osiemnastkę, co? Ile kosztuje osiemnastka? Jejku, już sto osiemdziesiąt tysięcy, o kurka. No trochę więcej kosztuje. No ale to się zwróci, to się zwróci. My to zaczniemy miliony zarabiać, jak, jak to tak dalej pójdzie. Mimo wszystko, słuchajcie, ja będę się z wami żegnał i widzimy się tak jak wspomniałem się w kolejnym odcinku z Farminga dziewiętnaście i zobaczymy, co będziemy w kolejnym odcinku robić. A ten odcinek wyszedł z powodzeniem, bo wszystko ładnie nam się udało. Czyli ja sobie tutaj teraz stanę na poboczu, wiem, że nie powinienem, ale stanę na poboczu i widzimy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Inaczej mówiąc, jak to każdy mówi, naura?